Witam wszystkich na moim kanale, a dzisiaj przygotowałem dla moich widzów taki oto skromny pakiet zdrapek. Mamy osiem zdrapek po pięć złotych, jak i jedną megalinię za dwie dychy. Widzowie, łączna wartość jest sześćdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że spodoba się moim kochanym widzom ten właśnie filmik i będziemy mogli sprawdzić właśnie, co kupując, co jak inwestując właśnie w taki pakiet, ile można wygrać. Widzowie, trzymajcie kciuki i zaczynamy show. Ja biorę się za zdrapywanie. Hej! Ok, kochani, a na stole właśnie widzimy pierwszą zdrapeczkę. Jest to retro kasa z numerem czterdzieści trzy i ja w tej chwili właśnie przystępuję do wydrapywania symboli i uwaga, pojawiły się pierwsze symbole. Oczywiście nas interesuje dzisiaj jak najbardziej diament i koniczyna, które nam dają wygraną. Ok, widzowie, i mamy oto takie symbole. Tu jest safe, podkowa. Zaglądamy dalej i proszę bardzo, dzwon wyskoczył, jak i złoto. I tu mamy arbuza i kod kreskowy, niestety, czyli zdrapeczka sobie tutaj odpuściła, widzowie, a my sprawdzimy właśnie, co ta piątka w Megalinie ma ciekawego do pokazania. I widzowie, ja będę od razu na bieżąco tutaj zaglądał, po kilka symboli zdrapiemy i na przemian, czyli jest tutaj korona w tej chwili, długaśna zdrapka. Dobra, chyba to było na tyle, a obok korony są lody. Proszę bardzo. Zaglądam w tej chwili za symbolem lody. Tak to wygląda i nie widzę, czyżby nie było? Chyba nie ma. Dobra. Więc może prezent. I uwaga, jest prezent w tym miejscu. Czy jeszcze tu prezent się pokaże? Nie, zobaczcie, do końca nie było. Więc zrobimy sobie zdrapkę za pięć złotych, czyli mamy numer dwadzieścia dziewięć, różowy diament. I proszę bardzo, wygrywające liczby jest jedenaście, dwa, sześć liczba, jak i dwadzieścia trzy. A w twoich liczbach pierwszą liczbą niesamowicie mamy liczbę dwadzieścia sześć, mamy liczbę trzy, czyli całkiem blisko numer jeden, numer dziewięć, numer cztery, numer trzydzieści pięć, jak widać, do tego jest dziewiętnaście i uwaga, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, było blisko i dwadzieścia siedem. Zdrapeczka niestety odpada na prawą stronę, a widzowie mega linię i proszę bardzo, mamy liść, mamy liść i zaglądamy właśnie za liściem. Dobra, czyli do końca nie ma, a pod liściem jest auto. Proszę bardzo, jest auto i jest pierwsza szansa na jedną linię. Musimy auto zajrzeć. Gdzie tu auto? Tu nie widzę. Tu jest za to auto. Ok. Proszę bardzo. Tu nie widzę auta i dobra. To jeszcze jeden symbol i mamy wiśnie, czyli to są wiśnie, a wiśnie są tutaj. Czy jeszcze gdzieś są wisienki? Jak dobrze patrzę, to chyba nie ma. Nie, stop. Na dole. Na dole i wyżej też. Czyli takie to były wisienki. A po wisienkach, widzowie, zdrapeczka, askier. siedem szans, identyczne symbole nas interesują. I tym samym mamy pierwszą wygraną. Proszę bardzo, słoneczko. Czyli słoneczko fajnie rozjaśniło. I mamy wygraną. I tu były podobne, ale jednak różne. Jest konięczyna. Widzowie. A gra szósta. Uwaga, cytryna, zegarek. I gra siódma, piłka i winogrono. Widzowie, to co? Sprawdzamy i mamy, uwaga, jest w tym momencie pierwsze pięć złotych. Super. Widzowie, to co dalej? Drapiemy megalinię. Przechodzimy do megalinii, a w nich musimy znaleźć symbol foto. Gdzie to foto się skryło? I jak dobrze widzę, to chyba nie ma więcej, ale za to serduszko i piękne serduszko dla moich widzów. A jak? Widzowie, to co? Zaglądamy. Gdzie serduszko i tym samym szansa na linię. Tu mamy serduszko.
Tu widzę serduszko następne i uwaga, niżej. I to by było na tyle, a następnym jest gwiazda i proszę bardzo, zostań moją gwiazdą. Jest tutaj po raz pierwszy. Mamy w tym miejscu również gwiazdę i nawet dwie. Oj, chyba za dużo tych gwiazd, jak na jeden raz. Dobra, to co? Za chwilę wrócimy do naszej zdrapki, a w międzyczasie duży lotek. Niech umili nam właśnie tę chwilę i widzowie, proszę bardzo, to są wygrywające liczby, a w pierwszej liczbie jest dwa, osiem, czyli jest to druga liczba, dziewiątki nie mamy niestety, siedemnaście nie ma, dwadzieścia cztery nie widzę i czterdzieści trzy również nie widzę. Czyli dwa, dwie liczby były trafione. Zaczęło się od trójki, dwanaście, piętnaście, trzydzieści sześć, czterdzieści i dobra, jest osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć jest. I tu już chyba za wysoko, tak, nie ma wyżej. I jest jedynka, jest dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Mamy liczbę dwadzieścia sześć, trzydzieści i trzydzieści dziewięć, czyli dwie były, dwadzieścia sześć nie było niestety. Dobra, jest osiem, szesnaście, do tego trzydzieści trzy, trzydzieści siedem i dwie liczby również, a uwaga, pod szóstką jest cztery, jedenaście i literka R, dwadzieścia osiem, trzydzieści i nie ma więcej. I to się zgadza, czyli ta zdrapeczka na prawą stronę, a ja już tutaj, widzowie, zaglądam w następny symbol w megaliniach i jest to piórko. Właśnie, gdzie jest moje piórko? A, w ogóle nie potrzeba mi dzisiaj chyba. Jest piórko i chyba nie ma, jak i po piórku, uwaga, jest pierścień i po raz pierwszy, jest po raz drugi. Proszę bardzo, pierścień. Tu widzę pierścień.
Dobra. Pierścień mamy tu. Nawet trzy pierścienie. Jest następny. Czyli ostro z pierścieniami polecieli i chyba nie ma więcej. Widzowie. Następny symbol jest to żółw. Proszę bardzo, żółw. I po raz pierwszy, po raz drugi. Tu jest po raz trzeci żółw. I widzimy niżej. I proszę bardzo, jest tu. Aha, tu jest jeszcze bonus. I uwaga, w bonusie perła za osiemdziesiąt złotych. Niestety nie o to chodziło. Dobra. Mamy trzydzieści cztery numer tej oto cudownej zdrapki. Jak i takie oto wygrywające liczby. Czyli te liczby właśnie nam tutaj się ukazały, a pod spodem jest pierwszą liczbą dwadzieścia cztery, dziewięć, której nie widzę, osiemnaście również nie widzę, trzy, trzydzieści pięć i uwaga, jest trzydzieści trzy, było bardzo blisko, jedenaście nie mamy, dwadzieścia trzy jest liczba osiem, czyli również blisko i liczba dwadzieścia siedem. Dziękujemy zdrapeczce. Dobra, no to co? Żółw mówicie, a po żółwiu arbuz. I tu już widziałem arbuza. Proszę bardzo, mamy w tym miejscu dwa razy. Ja jeszcze szukam arbuza. To jest tęcza, dobra. I jest arbuz. Jak i tutaj mamy również na dole arbuzy dwa. Ok. Widzowie, czyli biedronka, symbol biedronki. Czy ktoś tu widział raz biedronkę chociaż? Chyba nie. Chyba nie. Dobra. No to już zaglądamy po biedronce naszyjnik i tym samym mamy w tym miejscu naszyjnik. Dobra, czyli nie ma więcej. Widzowie. Ależ to wygląda nieziemsko. I elektryzujący cash numer trzydzieści pięć, a w bonusie wiśnie za dwadzieścia pięć złotych. A w twoich liczbach pierwszą dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, uwaga trzydzieści siedem i trzynaście, jak w twoich liczbach mamy szesnaście, pierwszą liczbę trzydzieści osiem, było blisko trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, niestety dwadzieścia cztery, również nie pasuje, trójka nie pasuje, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, jest osiemnaście i uwaga, było blisko o numer. Dobra, no to mamy megalinię i słońce. Czyli dzisiaj już się raz trzy słońca pokazały i od razu wygraliśmy pięć złotych. Ciekawe, czy teraz coś będzie. Czy ta zdrapka ma? Ma! Ma, proszę bardzo, jest słońce. I chyba nie było więcej. Nie. Dobra. A po słońcu jest łódź, czyli jak najbardziej fajny symbol łódź. I łódź, uwaga, jest łódź. Po raz pierwszy tu w rogu się schowała następna łódź. I nie ma, nie ma więcej. A obok łodzi jest dzwon. Ja już, widzowie, odkrywam dzwon i tym samym szansa na linię. Uwaga, jest dzwon, nawet dwa i trzy. Widzimy dzwon. Dobra. I w tym miejscu również jest dzwon. Super. Czyli odkładamy zdrapkę, a bierzemy następną i uwaga, jest to dwanaście numer. A to są wygrywające liczby, może kasy za pięć złotych. Superancko. Tak to wygląda. I pierwsza liczba jest siedemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, dwanaście, a jest jedenaście, dwadzieścia trzy również blisko, jeden nie mamy, osiemnaście, do tego jest trzynaście, niestety osiem i dwadzieścia pięć również blisko. Widzowie, coś za szybko ta mega linia wraca do nas. Dobra, nieważne. I jest winogrono. I tym samym szansa na otwarcie. Widzowie, a ja widzę następne tu winogrono. Ok, i chyba nie ma nigdzie więcej. A, ok, jest rower, czyli symbol roweru. Czy ktoś pamięta, gdzie był tu rower? Mi się wydaje, że nie było. I faktycznie nie było do końca. A po rowerze, po rowerze mamy szminkę i Szminka. Chyba nie ma. Widzowie. No to zaglądamy dalej. Mamy sakwę. I sakwa na pewno musi być gdzieś chyba. Czyżby sakwy nie było? Aż nie, jest na dole. Jest sakwa. Dobra. I więcej nie ma. Dobra, to zdrapka na lewo na chwilę. I zaraz wrócimy do niej. A w międzyczasie zielona kasa numer dwadzieścia jeden. I proszę bardzo, trzydzieści dwa, szesnaście, dwadzieścia dwa, trzynaście. To jest to, co nas dzisiaj porusza. I jest trzydzieści jeden, dwa, dwadzieścia, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, czternaście obok, sześć, nie ma, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy również obok, jedenaście, a niżej jest czwórka, jest dwadzieścia cztery i, i trzydzieści. Czyli zdrapki za pięć złotych spuchły, widzowie, a my do końca otworzymy właśnie mega linię z numerem pięć. Proszę bardzo, mamy sześć pól i zobaczymy, czy tu będzie coś wygrane. Jest tęcza, jest szansa tym samym. Proszę bardzo, w tym miejscu tęcza. I chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o tęczę. A następna jest to podkowa. Widzowie, ja tu widzę jedną podkowę. Dobra, na dole również podkowa. Popcorn brakuje. Zobaczymy, czy będzie. Ok, jest kokos i chyba, chyba kokos. Czy ktoś tu widział kokos? Cytrynę widzę. Ale kokosu tu chyba ja nie widziałem. Nie. Dobra, no to mamy, chciałem powiedzieć ser, ale jednak to są kości do gry. Widzowie, kości do gry. I proszę bardzo, szansa na linię. Kości do gry. Jak i w tym miejscu są kości do gry. Monety brakuje. Widzowie, odkrywamy dalej. I proszę bardzo, kości do gry. Popcornu brakuje. Widzowie, którym będzie popcorn? W tym czy w tym? Jak mówicie? W prawym, w lewym? W prawym? No to patrzymy. I tu jest diament. Czyli uwaga, mamy diament. Mamy diament. Mamy diament. I tu kości zostawione. I jest diament następny. I jeszcze jeden.
Jest diament. No, diamenciku. Tyle cię było, a nic nie otworzyłeś. Dobra. I klapki, czyli na sam koniec został mój ulubiony symbol klapki. Klapki i tu diament również został. Monety nie ma. Klapeczki, piłki i popcornu nie ma. Dobra. Klapki. Czyli monety nie ma. Popcornu nie ma. Cytryny również nie ma. Czyli nici chyba. Motylka też nie było. Dobra. G B L. Tak to wygląda, czyli na sześćdziesiąt złotych wkładu pięć złotych udało się wygrać. Nie wiem, czy to jest fajnie, czy nie. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Trzymajcie się. Hej.